Imię pan Niemowa. <laughs>
Na dowodzie masz napisane.
Imię pan Niemowa.
Kuczaja nie ma.
My nic nie mamy. Przecież.
Gdzie jest kurczę?
Zaraz będzie, ale zaraz będzie chyba.
<laughs>
Kaj Kuczaj zniknął, Kuczaj nie pojechał.
O.
O!
O.
O, pojawił się.
Dobra, Kuczaj, ty instruuj nas, bo my...
No, te kropki.
O kurde.
Dobra.
Ej, jak coś te kropki chodzi o to, Kisiel,
Oczy.
Ej, bo mnie...
To jest mocna chata.
że ty musisz, że to ducha pokazuje, bo to będzie, jak duch przechodzi, to widać.
Ale na razie zgaś te kropki.
Okej.
Będzie trzeba położyć i kamerę ustawić.
A ja idę z kamerą. A jak się kamerę stawia? Jak
Dobra.
A czekaj,
się kamerę stawia?
Okienko.
poczekajcie chwilę, chcę dźwięki podgłosić trochę.
Czekajcie.
Okej.
Klucze trzeba otworzyć. Panowie, ej, słuchajcie mnie.
No.
No.
Teraz trzeba iść do garażu i korki włączyć, żeby
To idziesz.
To idziemy.
światło zapalić.
No to idź, no.
Ja mam EMF-a, jak coś będzie się działo, to ci mówię od razu.
Ja mam kamery jakby coś, to ja będę po prostu szedł z kamerą na Night Vision.
Nie, przepraszam was, do garażu.
Tutaj. Siema.
No.
Ja mam Night Vision.
Dzień dobry, komornik.
No, włącz korki.
Jak?
Wszyscy przy korkach siedzą, odpalaj, że to.
Jak to?
To podskakuje ci EMF?
No, ale nie, bardzo, no nic prawie nic, tak szczerze, no nic nie wykazuje.
Weź zrób to tam z tym.
Ale no nie, no się nie rusza.
No coś tam podskakuje, ale to, no mówię, to jest nic.
Wyłaź, gdziekolwiek jesteś, wyłaź, pokaż się.
Ja się na tym znam, ja serio na tym znam.
Halo. Kurde, otwórz te drzwi.
Klucznik.
Ja?
Nie, po prostu nie się gram.
Ja pierdzielę.
Robimy jakieś intro do odcinka świetnego.
Nie.
Jak to nie?
Po co?
Żeby było.
To jest już intro.
Dobra, co wy kupujecie?
Nie jest na.
Ale serio, możesz to wykorzystać jako intro.
Kamerę.
Ale serio ci mówię.
Dobra, dobra.
A na serio mówisz?
Ale naprawdę.
Ale naprawdę?
Nie, na niby.
Znalazłem pewne porady. Teraz musimy wziąć...
Jaki zaś poradnik, ale my to chcemy sami.
Czatu GPT się spytamy, co to za duch.
Przecież my jesteśmy mistrzami. Nie wiem. A może tak, to jest mikrofon, no.
O, ale otwarcie.
Dobra, mamy termometr?
Co to za rudera?
Mamy termometr?
Tyś to wziął, bo ty jest górolem, nie? Siemaneczko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przyrządzimy górolskie danie. Te. Śnieg z kamieniami.
<laughs>
Nawiedzoną chatę.
No, chata Luigiego to jest.
A, Luigiego. Stop, stop.
No nie, dobra, to never mind.
No.
Sorry.
Teraz poczułem taki zimny podmuch wiatru na mnie.
O, słyszeliście to?
O!
Chujowa gra.
To było piękne.
No tak, słyszę. Ej, stop, stop, stop.
Ona dobra.
Coś zobaczyła kamera. Jest coś. Widmowe kule.
Mamy mroźne, mamy spirit box i mamy widmową kulę.
Jest?
Mamy wszystko.
Dobra.
Ten toczy...
Rusza się coś tam.
Ej, coś tam się rusza, no coś tam się toczy.
Toczy się coś, toczy się coś, no, no.
Toczy się coś do was, to chyba ten flashbang.
Padło, jest równy 0, spada. -1, coraz gwałtownie spada. Jest freezing na pewno.
No to mamy wszystko.
No to Onryo.
Mamy 3 dowody.
Nie wiem.
Ale pamiętaj, czekaj, który to był taki, że miał jeszcze jedno coś?
Kuczajowi.
Czekaj, Mimik chyba, nie? Tak.
70.
Trzeba zobaczyć, czy jest ultrafiolet.
Ale nie ma.
Odpaliłem kamerę drugą.
Sprawdzałem.
Pułapkę.
Opie.
Nie działa, nie działa, nie działa.
Są mroźne temperatury.
Bo ona dobra.
Ale patrz, to może być tak jak wtedy z tym mimikiem, bo mimik ma wpisane te jako ułatwienia.
Musisz jeszcze raz.
Tak, ale tu masz 3 dowody. Już konkretne.
I musisz poprawić tamtą, popraw tamtą.
No to dobra.
Zgaście latarki i się nie ruszajcie.
Co to było?
Latarki zgaście.
No, zgaszony każdy ma.
Cyma, no.
Się nie odzywajcie.
Wszyscy mamy zgasz. Dobra, podpalaj ogień, spieprzamy stąd. Podpal.
Jest. Jest! Han, Han!
Dupa.
Jest za nami, jest za nami, złapał.
Ma mnie, ma mnie.
Teraz.
Dobra, jakiś to tak był. Skoczyło do 10.
<laughs>
Ty też nie żyjesz!
Boże kochany. Co to było?
Ej, nagrało się, patrz. Zabito go ręką.
Nagrało się?
A nie. Nie wiem, czy się nagrało.
Dobra, dupa, spieprzamy stąd.
Pada?
Onryo to był.
No dobra. On wie, on wie.
Ale patrz, to może być tak jak wtedy z tym mimikiem, bo mimik ma wpisane te jako ułatwienie.
Tak, ale tu masz 3 dowody.
Ale jakim cudem? Ja tego nie rozumiem.
Ja mówiłem Kuczajowi, że to może być mimik, bo tam z opisu to jest jeszcze.
Dobra.
Ale ten mimik jest tak do dupy, on jest tak ciężki do wykrycia. Dobra, ja wziąłem tak, ja wziąłem kamerę, dots i idziemy. I latarę.
Ja wezmę termometr i wezmę EMF-a.
To ja UV-kę.
Musimy szukać po prostu, na początku szukamy Ghost Rooma, nie?
No tak. Kacperek, pokaż się.
Widziałem też triki takie, że można, że znaczy w ogóle, że lepiej używać kamery z noktowizją do chodzenia, bo od razu jak widzisz orby w pokoju, to znaczy, że to jest Ghost Room. Wtedy można po prostu rzucić termometr na ziemię i okej, to jest ten, to dobra, spokojnie, to był ten, bol.
Jednak nie.
Czyli to na pewno nie był oni. Wykreślcie sobie już oni, ducha.
Skąd masz takie wyczucie?
Bo tak mówi ten gość na poradniku. Kuleczka i takie <sighs> to znaczy, że
A to co było?
Coś się poruszyło chyba.
Drzwi zamknąłem. Gdzie ty jest?
Ale które?
Tu,
To te drzwi... Bo coś poruszyło.
No.
Ja nic nie otwieram.
W kuchni chyba.
Przedmiot, gotowy przedmiot, rzucił we mnie przedmiotem, co jest? Mamy ghost room, mamy ghost.
Kuchnia, dobra.
Tu jest ghost room. O!
A nie tam za drzwiami czasem? Nie tu?
Chyba.
O!
IMF coś tam.
Skacze mi lekko, no, skacze lekko.
Weź notatnik.
Tak, połóżmy notatnik już, ja już kamerkę kładę.
A położyłem to tylko EMF.
Jest ten, temperatura.
Temperatura, już patrzę. Temperatura no na razie jest 5 stopni Celsjusza, ale spada, spada.
Są dymki, są dymki.
No?
No, widziałem.
To nagraj je, nagraj je, bo musisz je nagrać.
Nie, dobra, dymki działają tak, że to nie jest jednoznaczny dowód.
Nie ma kamery.
Że freezing temperature to musi być na termometrze.
Widać.
Tak. Przedmiot znowu.
Co to było?
Przedmiot rzucił, przedmiot rzucił.
Rzucił notes, rzucił notes. Notes.
Okej, ja patrzę cały czas na EMF-a.
To znaczy, okej. I teraz tak, jeżeli rzucił notes, automatycznie notes skreślamy. Bo jest taka zasada, że oni, jak rzucają notes, to znaczy, że są niezainteresowani, więc na pewno nie będzie ghostwriting. Okej, no to dobrze. I teraz czekamy.
Rzucił we mnie, rzucił we mnie.
Teraz tak, my w tych dotsach szukamy, jakby coś przechodziło, nie? Bo tu tutaj często przechodzą.
Okej.
A dałem na ziemi, bo czasami klęczą albo tak się czołgają się, można powiedzieć.
Porozmawiam z...
Jest UV-ka! Patrz, jest UV-ka, Bricks.
Co? Co ty widzisz?
Tu.
Macie UV?
Na wyłączniku jest UV-ka.
A co ty widzisz?
To zaznaczcie.
Daj na chwilę, daj, daj na chwilę. Daj to.
A sprawdźcie termometr. Ja już tam idę do was.
No faktycznie jest.
To jest Obake chyba.
O.
Bo on mówił, ten gość, że chyba, że właśnie, że on zostawia różne ilości palców i chyba było dwa na wyłącznikach.
Czemu? Co jest? EMF-ka. EMF-ka skacze.
Ej, to dobrze, bo musi
I to tak wyraźnie. Ej, a jak? Termometr jak wygląda?
być piątka, bo on musi mieć piątkę, żeby ten.
Jest bardzo blisko zera, bardzo blisko zera.
Ja mam tak. Ja mam dowody, mam tak. Ultrafiolet, widmowa kula i mam.
No. A była finała kula.
Tak, no przecież to jest Ghost Orb, no przecież nawet chyba są teraz na kamerce.
A, okej, dobra, widzę. No widzę, dobra, widzę, no.
I skreśliłem wypisy ducha.
Zgaś latarkę i nie idź dalej.
No.
Tak?
Włączył wodę,
Smor.
Nie może być Spirit Box, bo wszystkie opcje nam odpadają wtedy.
włączył wodę. Piątka, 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 EMF piątka, EMF piątka. Spieprzamy.
Dobra, uciekamy, uciekamy. No to obake, no.
Mamy to. Nie!
To obake.
O fuck.
Ja pierdzielę. Słyszałeś, słyszałeś?
Tak.
Wypuszczony to są! Masz otworzyć te drzwi!
Pokaż się, pokaż się. O, otworzył drzwi. O, przeżył.
Ja pierdzielę. To jest Obake, to jest na milion procent.
Podczas interakcji z otoczeniem Obaka rzadko pozostawia ślady.
No nie, no nie, to się nie zgadza, bo No, bo zostawił ślady.
No, to się nam nie składa kompletnie. Tam na pewno była EMF piątka?
Była na 300 milionów procent.
Na 100%.
Tak, to jest Obake, ja wam mówię.
To dobra, to oznaczamy obakę.
No dobra, no zaznaczamy i wychodzimy stąd, tak?
No.
Tak, zaznaczajcie.
A, każdy ma. Jadamy.
Mówiłem! Mówiłem!
No i dobrze, nice. Tylko
No.
W końcu trafiliśmy.
że pięknie, no.
Pierwszy raz od wczoraj trafiliśmy cokolwiek.
No.
To ja temperaturę sprawdzam.
Ten EMF będzie ten sam chodził, nie? To będę słyszał od razu, nie?
Tak.
Tak, usłyszysz.
Okej. A ty nie gadaj przez to, bo jak jesteśmy obok siebie. Tylko jak jesteśmy daleko.
Co to? Kość.
Kość, no. Ej, chyba poruszył talerze, bo tak chyba nie był.
No, nie nagrałem tego.
Czekaj, czekaj. Temperatura leci w dół, temperatura leci w dół.
Okej.
Ale na razie powoli, na razie spada.
EMF stoi.
Mamy UV-kę. Mam UV-kę.
Zgasił świeczkę, świeczkę zgasił.
Zgasił świeczkę, no nie boi się światła chyba.
Mam UV-kę, mam też UV-kę, panowie.
Ja to zostawiam termometr.
I ja mam UV-kę, może nie wiem, zdjęcie możemy zrobić?
I co mam mówić? Give us a sign?
Czekaj, teraz, czekaj, siedź tą ufałką, siedź ufałką.
No, takie. Widzicie? No, zdjęcie dawaj, o. Macie ten do pisania, ten notatnik dla duszka?
Ale nie, to pójdę po niego.
Ktoś go miał.
Idę po niego.
Nie wiem, co tam dalej było. You there?
Nie wiem. Zgaście światło, zgaśmy światło. O, czekaj, ja pomogę ci. A, masz.
What's your name?
Zgaście światło, pokażcie światło, pokażcie światło. Czy ty kalusznik tak, to tylko... Ten, ja bym wyszedł z tego do... Czekaj, bo ty dotca ten hamujesz, to bo chodzisz przez niego, to musi być.
Okej.
Dobra, próbujmy coś, może coś powie.
Give us a sign. What's your name? Where are you? Where are you? Nie wiem, możesz to sprawdzić jeszcze z tymi twoimi podpowiedziami.
Dobra, to weźcie wyjdźcie może z domu, najlepiej tak będzie.
Dobra.
O! Był ten, on tu przyszedł. Był dymek. Gdzie jest termometr?
Tu leży.
Teraz sprawdźcie go.
Tu, tak?
Ale tego noża się tu obawiał.
Tak, no gdzieś tu, w tym przejściu.
No nie, temperatura stoi. Spada, spada, spada.
Jak ja mam najbliższy toalet tutaj?
Gaście te latarki.
I am so lonely.
Był ten Spirit Box, był Spirit Box.
Koło piątki. O kur... jest ghost.
Jest.
To jest Hunt.
Wiem.
Czekaj się wam tutaj szybko.
Ja też.
Chodź, chodź ktoś. No kur...
Latarka. Trzymaj te drzwi. Nie.
Halo?
Rek? <laughs> Jesteś tu?
No to... no.
To za ciul.
Ciekawe wyłazi. Nie no, mago. Ela, patrz. Ten, który mieliśmy akurat na liście.
Ej. To jest bez sensu trochę, że on, ten hunt się praktycznie w ogóle nie kończy.
No.
To jest akurat dziwne strasznie.
To jest debilne, no.
No czekaj, jak działa...
Ja siedzę w tej i skąd ona wie, że ja tam jestem?
To.
Skąd?
U mnie ty miałeś cały czas otwarte to w ogóle.
No to nie, no nie wiem. W sensie, to było tak w ogóle, że przez chwilę my się siłowaliśmy z tym duchem, że...
No tak.
No właśnie widziałem. Tak, nie wiem czemu ona mnie zabiła najpierw. Ja se siedzę w szafie, nie, ty tam jeszcze łazisz poza, nie, i ona mnie zabija. Ja tak patrzę po ciebie, a ze mnie, a tam po prostu aparat leży na ziemi.
Dobra.